Mamy szesnaście drużyn, na to wychodzi, że nie ma cztery drużyny na boisku plus bramkarz, zmiany hokejowe. Jeżeli zrobicie źle zmianę, sędzia, sędzia w takiej sytuacji ukara kogoś żółtą kartą, będziecie grali we dwie, te trzy osoby plus bramkarz nadal. Auty wykonujecie z linii. To jest bardzo ważne.
Cel jest szczytny. Grajcie jak najlepiej, ale wiadomo, to jest wszystko dla zabawy. No i niech wygra najlepszy, no nie?
Słuchajcie, a ja jeszcze tak, proszę bardzo o wielkie brawo dla tych gości. Gdyby nie oni, to naprawdę to by się nie odbyło, to jest naprawdę słuszny, słuszny i szczytny cel. Także wielkie brawo. A ja jeszcze poproszę naszego patrona honorowego dzisiejszego wydarzenia, pana Tadeusza.
Witam serdecznie Was, wszyscy uczestnicy tego turnieju służb mundurowych. Ja się tylko zgłosili do mnie przedstawiciele O S P Żbik oraz Krzeszowice o tym, żeby z prośbą o zorganizowanie, czy, czy też propozycją zorganizowania tego turnieju. Od razu oczywiście byłem na tak. Hala żyje, ona pokazuje, że tutaj się odbywają wspaniałe zawody, również akcje charytatywne. Także dziękuję wszystkim, że tak chętnie tutaj jesteście, że chcecie wspomagać potrzebujących. Pokazujecie po raz kolejny wielkie serce wszyscy nasi strażacy oraz policjanci. Dziękuję Wam, a także życzę udanych zawodów, niech wygra najlepszy. Myślę, że rzeczywiście ten turniej będzie kontynuowany. Brawo O S P Żbik, O S P Krzeszowice.
Hala Sportowa w Krzeszowicach, turniej służb mundurowych. Naszymi rozmówcami są organizatorzy dzisiejszych zawodów, panowie Kamil Wilk oraz Łukasz Duda. Dzień dobry.
Cześć, dzień dobry.
Która to edycja zawodów?
Jest to pierwsza edycja, jeszcze u nas czegoś takiego w gminie na pewno nie było. Razem tutaj z kolegą Kamilem wpadliśmy na taki pomysł, żeby też no, była dobra zabawa i pomóc przy okazji, więc, że tak powiem, zorganizowaliśmy taki turniej charytatywny piłki nożnej służb mundurowych.
A ile drużyn uczestniczy w dzisiejszych zmaganiach i jakie?
W dniu dzisiejszym zebrało się aż szesnaście drużyn, w tym między innymi policjanci z Krzeszowic, O S P Krzeszowice, O S P Żbik i praktycznie większość jednostek z naszej gminy, więc cieszymy się bardzo, że jest takie zaangażowanie.
Tak, również są tutaj jednostki spoza naszej gminy też.
Poza gminy, dwie są poza gminy, są z gminy Zabierzów oraz gminy Wielka Wieś.
A w jakiej formule rozgrywane są zawody?
Yy, tutaj jest formuła pucharowa. Yy, mamy, gramy od jednej ósmej finału. Yy, oczywiście dla drużyn, które odpadną, yy, no od razu, że tak powiem, jest, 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 jest mecz jakby pocieszenia. Więc każdy, każda drużyna zagra dwa mecze.
Dzisiejszy turniej jest imprezą charytatywną. Na jaki cel zbierane są środki?
Zbieramy środki brakujące dla Oli Dzwonek, naszej tutaj mieszkanki z Krzeszowic. Już niewiele im brakuje, także mam nadzieję, że już się uda się zapełnić zbiórkę do końca.
Pa...
Też mamy taką nadzieję.
Panowie, dziękuję za rozmowę i życzę udanych zawodów.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Gorąco brawa oczywiście można kibicować swoim drużynom. Ja będę prezesa stoją tutaj już pomyślałeś strategię. Spotkać się raz razem. Drugi mecz jednej ósmej finału pierwszego turnieju charytatywnego turnieju służb mundurowych.
Tam jest ta droga, droga, droga taka równoległa, taka do góry, tam taka widokowa. Nad szkołą. Nad szkołą.